Siemanko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Janowicki Rolnik Games, mordeczki, a to kolejny odcinek z karierą młodego rolnika Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa. Moi drodzy, kochani widzowie. Także dzisiaj lecimy na nasz yy, no nowy nabytek, czyli w sensie to pole, które kupiliśmy jakiś czas temu. I polecimy oczywiście naszym yy, Zetorkiem osiemdziesiąt jeden jedenaście z siewniczkiem Poznaniaka na siewy owsa. Lecimy, lecimy za chwilę, tylko jeszcze sobie zamknę drzwi i lecimy. Właśnie wczoraj miałem ponagrywać yy, te siewy i jeszcze obrządki u krów, ale strasznie nie mogłem ogarnąć yy, sytuacji z obrządkami u krów. Znaczy może nie tyle co obrządki, bo tam może nie wybierałem obornika, bo jeszcze tam nie produkuję tak za dużo. Ale problem się pojawił yy, odnośnie bardziej karmienia. Nie mogłem takiej sytuacji ogarnąć właśnie jak z tym karmieniem, jak one są poza yy, obiektem yy, obory. Ale już ogarnąłem, że karmienie krów, jeśli one są na pastwisku, to trzeba robić na tych, yy, no na pastwisku, nie? <clears throat> Jeszcze właśnie wczoraj tak sobie stwierdziłem, że jednak ten yy, cały, jak to się nazywa, silos na paszę mineralną yy, wyburzę. Stąd tyle naszych yy, funduszy przybyło na koncie, ponieważ no, stwierdziłem, że jednak Że jednak wyburzę ten cały silos na paszę mineralną, bo i tak będę kupował paszę mineralną do paszowozu w workach, to. Tylko się jeszcze zastanawiam nad jedną rzeczą, bo tak, miałem teraz w tym sezonie, myślę, że jak, nie wiem, czy w ogóle fundusze tyle przybędzie. I czy teraz tak, czy jakąś lepszą ładowarkę, ale na razie może to ładowarka niech zostanie, ona tam ma kompatybilna. Ale nie wiem, czy zaś nie wrócę do ładowacza czołowego, zobaczymy. Kurczę, bo się zastanawiam. Bo ta ładowarka, tak szczerze mówiąc, średnio, średnio sięga do paszowozu. Ona raczej jest taka przeznaczona, żeby tam słomę czy coś elegancko poładować. Ewentualnie jakieś palety z czymś przewieźć. Taki ala bardziej mobilny wózek widłowy. Takie jest zadanie tego naszego małego mini ładowarki John Deere'a. John Deere'a, no bo tej taka ta czarna ładowarka, co tam mini jest na moim gospodarstwie. I zastanawiam się, czy tą mini ładowarkę to właśnie może lepiej ją zostawić na takich właśnie mobilnych bardziej prac tam w tej chlewni czy coś, czy właśnie jakieś tam przewożenie palet, takie właśnie w ciasnych magazynach. Ale zobaczymy, czy może jakąś, nie wiem, czy sens, ale może do tego spróbuję, ale czy mi się uda, to nie wiem. Do tego Zetora, e, pro, nie Proximy, Proximy, Proximy e, zamontować e, tura, bo jednak, wiecie, ładowarka teleskopowa no nie jest mi aż tyle na tyle potrzebna. A sam tur może by na takie nasze polskie gospodarstwo, może taki tur jeszcze jednak by się przydał. Mimo że to mam tą ładowarkę, mówię, ta ładowarka jeszcze ona jest, mówię tak, jest ona niska strasznie i ona nie dosięga do paszowozu, a ja właśnie potem mówię, jak kiedyś sobie może w końcu już ogarnę ten odcinek, żeby w końcu ładnie to wszystko składnie szło z tym karmieniem na odcinku. Ja to muszę naprawdę, bo ja dawno, wiecie, tak w farmingu nie robiłem z zwierzętami, tylko bardziej głównie uprawa roślinna. I zawsze mam gdzieś te, gdzieś tam zawsze na save'ach, gdzieś tam na tych nagrywkach, gdzieś te zwierzęta jednak kupuję, inwestuję w te e, obiekty ze zwierzętami i mówię tak, muszę sobie to w końcu kiedyś na odcinku e, solidnie nagrać, porządnie, żeby to nie było tam, że gdzieś kręcę się jak gówno w przeręblu, za przeproszeniem, e, z tym paszowozem i nie mogę wysypać, nie mogę czegoś tam zrobić, nie mogę tego. Muszę sobie to poogarniać. Mm, już to mniej więcej poogarniałem. E, wczoraj te zwierzaki, zresztą wam pokażę, żeby nie było, żeby na odcinku wam to pokażę, bo wczoraj e, poogarniałem tam bardzo, jeśli chodzi o sprawy e, żywnościowe, e, tam pokarm dla świń. Kupiłem trochę tam e, tego wszystkiego, tam żeby coś miały poje- do pojedzenia. I tak samo nakarmiłem nasze e, krowy, tylko właśnie nie wiem, bo zmieszałem paszę mineralną, zrobiłem to wszystko w paszowozie, na A T M R no nie, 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 ten, tylko siano, trawa, no trawy nawet nie, nie skoczyło o dziwo, siano głównie i tak dalej, no. No, trzeba będzie wodę jeszcze na pewno im załatwić i także myślę, że dzisiaj jeszcze może to na odcinku spróbuję mm, poogarniać, bo nie pamiętam teraz, czy już miałem, czy chyba może nie mam e, tej beczki. A na lato, ja mówię tak na okres e, no, wiosenno-letni, jak one teraz są na tym e, pastwisku wyprowadzane cały czas, e, no to muszę sobie ogarnąć jakieś e, coś do przewożenia e, wody. Albo coś pomyślimy. Bo tak mówię, trzeba coś z tym pojeniem krów ogarnąć. A jako tako nam to idzie. Szybki siew owsa. To możemy na spokojnie jeszcze coś porobić na odcinku, żeby coś jednak o tych zwierząt porobić. Mamy tak, te ogarnianie tych zwierząt to będzie jeszcze, jak mówię, temat jeszcze taki do ogarnięcia, żeby tam faktycznie na tych odcinkach to starać się robić, bo po to właśnie e, pokupowałem te zwierzęta, żeby to robić na odcinkach, ale widzicie, jak to jest z tym farmingiem naszym kochanym, trzeba wszystko przed odcinkiem sobie poogarniać, bo jak sobie człowiek tego nie ogarnie, to potem sami ostatnio widzieliście, chyba tam był nawet jeden chyba nagrane karmienie krów, to widzicie, widzicie jak to wygląda, nie? Tam trzeba po prostu poogarniać, pokupować, dobrze to popatrzeć, co się kupuje, e, gdzie co się, gdzie co się daje, bo ja mówię tak, jak już zwierzęta nie są w oborze, na przykład krowy nie były w oborze, to już nie mogłem dać tam tego jedzenia, bo no coś tam gra to świrowała i się okazało, że no tak jakby to pastwisko to jakby jest drugi ten wybieg, nie? No i to jest jakby osobny wybieg to pastwisko, to wiadomo, nie? Na logikę. I zupełnie jest inna sprawa, bo to jest tak, bo wybieg to jest wybieg, a obora to jest obora i zupełnie inaczej to wygląda, nie? I jak będą w oborze, no to trzeba będzie dawać wszystko do obory wtedy normalnie.
Jeśli chodzi o karmienie. No ale tak jak mówię, no to pastwisko jest zupełnie czymś e, innym i tam właśnie teraz dopiero na okres e, wiosenno-letni trzeba tam dawać teraz e, te wszystkie pasze mineralne, to wszystko, żeby to faktycznie e, skutecznie nam się krowy mnożyły czy coś tam. E, skutecznie to wszystko gdzieś tam, te statystyki, żeby te statystyki właśnie one się pojawiały, działały, no to żeby nie było jakichś problemów e, potem, no to trzeba właśnie to tam na te pastwisko wozić. No potem wiadomo, jak mówię, na okres już taki <clears throat> może jesienny, może już bardziej zimowy, jak będziemy już tam te krowy prze, znowu przetransportowywać na, no, no mówię, do obory, no to będziemy już potem wszystko w oborze działać, to już potem nie będzie problemu, wszystko będzie pod ręką na gospodarstwie i już wtedy, wtedy wiedział, że e, na tym save'ie, na tym tym, że e, jak będą w oborze, to dawać do obory, jak będą w, na pastwisko, to dawać na pastwisko, bo to są tak dwa osobne e, obiekty w farmingu i to, to po prostu inaczej po prostu to wszystko przechwytuje. I jak dasz do obory, no to wiadomo, one nie są karmione, bo co karmię? Nic tam nie ma, tam jest powietrze, po prostu nie ma tam fizycznie zwierząt i po prostu farming nawet to spoko mądrze wychwytuje, że tam nie ma zwierząt, no i po prostu nie ma co karmić. Znaczy, z, z reguły zasypie się, da się zasypać normalnie wszystko. Tylko po co właśnie zasypywać ee, siano do tego tam pokarm, do tego żłobu? Jak one i tak tego nie, nie zużyją, nie przejedzą, no bo tam ich nie ma, nie? Fizycznie. Dobra. Elegancko się udało zasiać. Możemy sobie spokojnie wracać śmiało i szybko, może jakąś beczkę jeszcze sobie na sklepie ogarnę. Dzisiaj może jakieś zakupki jeszcze małe. Aha, i właśnie jeszcze tak między tak czasie, jeszcze przed samym, nagry- przed samym nagrywaniem wam pokażę, co udało mi się poogarniać, bo sami mówię tak, jeszcze są takie niuanse, które wolę jednak mm, poza odcinkami na spokojnie porobić. Mm, zamówiłem sobie jeszcze przed odcinkiem, przyjechała koparka, przyjechało to wszystko, bo chcę wam pokazać właśnie zaraz, o co chodzi. Czemu miała przyjechać koparka, bo tam był taki jeden, no niedociągnięcie. I ktoś zapyta, gdzie tu są dociągnięcia, nie? Eee, no zaraz wam powiem, <clears throat> o co dokładnie chodzi, żebyście potem nie hejtowali, że coś tam poza nagrywkami, coś tam szmery, bajery. Zaraz wam się wyjaśnię, o co tu kaman. Tylko tylko sobie to wszystko poustawiam już maszyny. Paweł, hamuj krzychu. Dobra, cofamy pod wiatkę. Zmieszczę się, zmieszczę się.
Dobra, żeby to było pod zadaszeniem, a nie... Dobra, muszę tam iść od tyłu, to ogarnąć. Czy będą jeszcze też jakieś inne rzeczy, yy, które wam teraz powiem, o co dokładnie chodzi? Dobra, podjeżdżamy. Chcę jeszcze wam takie parę rzeczy ciekawych powiedzieć. Dobra. Yy. A koguta jeszcze włączyć. Dobra, kogucika, bo szkoda akumulatora. Yy, chodzi o to, że tak, troszeczkę tutaj, troszeczkę, tak minimalnie, troszeczkę, wiem, to takie, takie koślawe te takie tereny, ale troszeczkę tutaj podwyższyłem teren, żeby ten podjazd troszkę był bardziej e, stabilniejszy, żeby to lepiej właśnie podjeżdżać, bo nie było takich właśnie uskoków na tych mm, ażurach, tych kostkach. A i właśnie wczoraj sobie ogarniałem zwierzęta, no to pokupowałem sobie jeszcze jakieś e, <clears throat> te bele, e, siana troszeczkę, wiecie, tak e, troszeczkę bel siana sobie kupiłem, ze dwie mi zostały. Tam nie szkodzi, bo mówię, coś zostanie, nie? Dobra, spróbuję sobie jakoś te przepchać te bele, bo tutaj tak na szybko turem ogarniałem to wszystko. Dobra, troszkę, żeby pod, bardziej pod to zadaszenie, bo potem pod to zadaszenie, bo potem właśnie mówię, ciężko będzie e, to poogarniać. Dobra, chodzi o to, że tutaj ta płyta obornikowa, ona strasznie jeszcze fatalnie miała e, problemy. Mianowicie, no troszkę ten teren był tutaj taki, wiecie, pamiętacie, to był taki wysoki i chcę, żeby ta płyta obornikowa była w stu procentach wykorzystana. Mm, tak mówię, tu jeszcze, tu jeszcze można byłoby kilka takich poprawek zrobić, na przykład kształtowanie terenu, nie tam rzeźbienie. I tu jeszcze takie, o, i teraz powinno, o, jeszcze tutaj nawet troszeczkę można byłoby ten teren podnieść, bo to się, z tym się jeszcze trochę tutaj bawiłem, no bo tak to właśnie niestety wygląda. Ale właśnie wziąłem to, przyjechała koparka, trochę właśnie ten tutaj teren, bo tutaj ta bardzo tak rzeźbienie terenu nie, nie szło tu zrobić, no i to właśnie tym modem, e, tym modem na kopanie, to tą koparką zamówiłem, no i ona to fajnie, elegancko to tą, tę górkę taką właśnie zlikwidowała, no i całą tą właśnie płytę obornikową uzyskaliśmy jeszcze większą powierzchnię i to właśnie fajnie nawet, no, w miarę wyrównane, trochę tu jakiegoś błota, yy, nawet to fajnie wyszło. Także mówię tak, płyta obornikowa już jest naprawiona, yy, jeśli chodzi o takie rzeczy, troszkę mówię tak, siana troszkę tam pokarmiłem, zresztą wam pokażę, żeby ten, pójdziemy tam, przejdziemy się do tych krów, bo Się pewnie ciekawi, co tam u tych zwierzaków słychać. Tak jak mówię, no. Dzisiaj taki luźniutki odcineczek, taki lekko informacyjny, lekko tam siewy. E, tak widzicie, no tu jest e, pokarm dany, zdrowie dwadzieścia pięć procent, pokarm, e, woda, nie? No to, to, to wodę jeszcze ogarniemy e, i możemy powoli kończyć odcinek. Zresztą, bo teraz tak, patrzę jeszcze w swoich maszynach, czy ja takie coś w ogóle posiadam. Bo sami wiecie, coś człowiek kupuje i potem sam już nie wie. E, czekaj, bo czy można przewozić? Nie, to jest tylko typowo na gnojowice. Na nawozy, bo sami wiecie, różne tam te mody działają. Dobra, się przypatruję jeszcze na, dla pewności, żeby nie było. Zwierzęta. Aha, dobra, w zwierzętach mam tylko to i to. Dobra, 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 okej. Dobra, nie, bo właśnie mówię, tak chciałem się go jeszcze upewnić, tak już w stu procentach, bo sami wiecie, jak to jest z tymi save'ami, człowiek ma tyle tych save'ów w tych farmingach, że i kupuje różne rzeczy i już nie pamiętam, co gdzie pokupywał. Dobra, tak, tu mamy, a, na wodę. Ej, no spoko wygląda ta beczka. Ale jest, tak jak szukam, patrzę, czy... Aha, taka sama jest do gnojowicy i do, do wody. To nie, to takiej opcji nie, nie przewiduję, żeby takie coś zrobić, bo potem się to popierdyli. Że tak powiem nieładnie. O, ale to spoko. A, to wygląda, że jak beczkowóz. No ja pierdzielę, ty. Yy, ale to można płyn, różne te. Na wodę. No to taka już jest duża, sporawa, nie? Właśnie zastanawiam się, którą kupić na tą. Mamy takie trzydzieści trzy, mamy trzydzieści trzy tysiące. I szczerze, no ta wygląda, nie? Tak fajnie polsko, kurde, na wodę. O, chyba ta, chyba ta. Chyba tą kupimy. Mm. Mhm. Dobra. Okej. Tak, kolorystycznie. Aha, takie są. Metalikowe. Aha, to tylko felgi są można. A dajemy taki. Dobra. I kupujemy pięć tysięcy z bu-, po boostach różnych tam. Zarejestrowaniem, no to pięć, pięć tysięcy, spoko. Ja mówię, no te beczki to beczka do gnojowicy, to jednak beczka do gnojowicy i tak nie chcę tak wykorzystywać. E, mówię tak perfidnie. O, weź się tutaj, czekaj, tam. Mam jeszcze Proximę, Proximę, jak widzicie, podpiętą, już paszowóz jest pusty. A my po Proximę mam. To.
Już podpiętą, to pojedziemy tym ziomeczkiem. Mm. Aha, jeszcze taki dobry właśnie ten niuans, czekajcie, bo ta, żeby też już nie walnął gafy. Mm. Dobra. Bo ja jeszcze na pewno nie mam kupionego budowa. Yy, to jest produkcja silosy. Zbiorniki, nie, zbiorniki. To będzie w kategoria zbiorniki. Jeśli ktoś wie, o co chodzi. Pakiet środowiskowy ochrony roślin. Tak, super, a to nie to. Mm. No właśnie, hydrant. Bo na... jestem święcie przekonany, że tego ziomeczka, jakim jest hydrant, nie montowałem. I tak się zastanawiam, w którym miejscu go wypierdzielić. Nie mam pojęcia. O, tu może być tak neutralnie na rogu. O. Co mi się tak zdarza, że są tak to. Albo tu. O. No może lepiej, bezpiecznie będzie na rogu, nie? Dobra. Teraz zobaczę, jak to wygląda. Bo wiem, że tu gdzieś może jest jeziorko, nie wiem, czy coś takiego chyba, żeby można uzupełnić wodę, ale nie ryzykuję. Dobra, nie, spoko jest. Dobra, no teraz bez względnego pierdzielenia lecimy tym. Zatorka bierzemy. Koguty, oporowo, światełka i cofamy i zabieramy się po tą beczuszkę. Mm, bo tak właśnie musiałem, się musiałem przyjrzeć sprawie, bo nie pamiętam, czy już tą beczuszkę miałem, czy nie, ale tak raczej jeśli chodzi o zwierzęta, to mówię tak mało ogarniam. To raczej byłem przekonany, że tej beczki nie ma na wodę. Znaczy większość tam osprzętu, ale tam taki podstawowy do karmienia jest, ale mówię osprzęt ee, do napojenia naszych zwierzaków, no na pewno nie był kupowany. No mówię tak, większe, większego osprzętu, tam sprzętu do, do ogarniania zwierząt, do obrządków i tak dalej, mówię, nie kupowany był na pewno i dlatego pewnie tej beczki mogło nie być. Mm, też właśnie byłem o tym przekonany i się nie myliłem. Mam nadzieję, że to ogarnie ziomeczek. Aha, bo taka właśnie samochodowa bardziej. No dobra.
Zaczepiło, zaczepiło. Tu jeszcze tu mamy jakieś jeszcze węże hydrauliczne, nie, nic takiego nie, tu nie ma. Także możemy śmiało e, zmykać sobie na gospę. Jest woda, jest logo wody. Mm, Kubuś water, kurde. Sprawy. Możemy sobie zapierdzielać na pełnej. No, także no, dzisiaj taki fajny za pięć koła zakup, a jakże bardzo potrzebny do rozgrywki, no bo jednak to trzeba te zwierzaki napoić. No a ten hydrant to tak spoko nawet wyszedł chyba w miarę takim logistycznie, chyba w miarę fajnym miejscu. Tak neutralnie na rogu, a, a o, dobra. A do pełna, co będziemy się pitolić. Ja wiem, że są tam jeziorka czy coś takiego, że można sobie tam własne mieć bez, bez wydawania pieniążków wodę, ale dobra, już tyle to nie będziemy już oszczędzać. Dobra. A, myczka się tu położyła, myczka, myczka, poszła. Poszła myczka. Poszła mnie to myczka, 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 myczka. Dobra. Poszła myczka. Dobra, zawijamy tutaj teraz <clears throat> elegancko. Tutaj też zauważyłem jedną rzecz, ale to może się jeszcze ogarnie, ale no może nie. Mianowicie tutaj jest, przez tą tutaj ten płot jest tak wąski wyjazd troszkę, ale no myślę, że to nie robi jakiejś kolidacji, ale czasami ciężko naprawdę jest zawinąć. Ale jak to na polskiej gospodarce, no jest ciasno i ciężko czasami wywinąć, ale mam tyle bram wyjazdowych, że zawsze mogę sobie inną stroną pojechać. Jest taki uniwersalny przejazd. Dobra, my zajeżdżamy tutaj na te krowy. Zobaczymy, co tutaj. Czekaj, się tu, tu się złamie. Chyba nie. Chyba nie. Chyba sobie za czasu muszę tu wykręcić, bo tu jest strasznie. Ale to tak powiem wam, strasznie ciasnota, że łocie panie. Yy, jest ikonka nawodnienia. O, do, była, była. Tysiąc. No i jest dwa tysiące litrów wody. O, najwyżej będziemy, będziemy z odcinka na odcinek dolewać tej wody. Będziemy tam szaleć. Na razie tam na jakiś czas, bo wiadomo, tym latem to ta woda, tak wiecie, robi tak się, jak długo stoi ta woda, to wiecie, jak to wygląda wszystko. Także nie ma co też lać dużo, ale Ja uważam, że na razie te dwa tysiące litrów to spoko jest. Wystarczy na spokojność. Na razie krówką, a potem się najwyżej kiedyś przy okazji na odcinku, jak się mi nie zapomni, to e, dolejemy im tam jeszcze tej wody. Nie miały więcej. Dobra. A, bo to jest miejsce na paszowóz. Hmm. Się gdzieś tą beczkę postawić. A tu gdzieś cofiemy. A. Dobra. Dobra. No, muszę podjechać do przodu, bo się nie, nie złamię z tym. Bo wiecie, tak z górki jest, tak nie, faj, nie fajnie się to nieco, tak się cofie. Dobra, jeszcze wyprostujemy. I teraz powolutku na luzie. No, jeszcze troszeczkę cofniemy. Jeszcze raz. Nie, bo to musi być tak fajnie, elegancko ustawione, bo to potem, tak mówię, że potem będzie ciężko. Dobra, jest ubezpieczony. Możemy sobie teraz śmigać i zajeżdżamy. Jeszcze możemy ten paszowóz wstawić. Jak już tu jesteśmy na etapie ustawiania maszyn, to możemy sobie już teraz tutaj kogucika gasimy i jeszcze idziemy do Proximy ją odpalić. No, paszowóz jest opróżniony. Tutaj tam troszkę tej paszy tam dostały to. Jak będziemy robić tam własną tą trawę i tak dalej, no to to już potem będzie ten T M R, to wszystko będzie już do pierwszych sianokosów to już potem, potem już jakoś po, poleci i nie będzie, będzie, nie będzie tego problemu. Także dobra.
Odpinamy i kończymy na dzisiaj ten odcinek. Mówię, takie krótkie akcja siewy, troszkę takie tam e, małe ogarnianie zwierząt, tam trochę wody daliśmy im, takie małe porządki po karmieniu, maszyny pod, po, podstawie trzeba. I tyle na dzisiejszym odcinku. Aha, i jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że właśnie jeszcze taką rzecz, że jeśli te wiaty e, czy będą wymieniane, no na pewno w jakimś, no może późniejszym trochę etapie, no na pewno będą to wymieniane na większe jakieś wiaty, żeby to było lepiej to wszystko widoczne i najlepiej to podstawić, nie, maszyny. Także na pewno to będzie wymieniane i wyburzane kiedyś. Dobra, dziękuję wam serdecznie za uwagę. Na razie trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć, pa!